Dalej nie mogę uwierzyć w to, co się stało w ten weekend. Ta, ja też. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek ktoś we mnie rzuci hot dogami, ale stało się. Przepraszam, parówkami. Tłustymi parówkami, bo powinnam schudnąć. Alana, mam nadzieję, że w to nie wierzysz. Courtney to potwór. Mści się tylko dlatego, że zwróciłaś jej uwagę jakiś czas temu. Ta, wiem. Uff, dalej nie mogę uwierzyć, że ten chłopak to jest twój lovelas. Lyria! To był mój lovelas, jak już. Mój były lovelas. Co? Czemu? No, widziałaś tą dziewczynę, z którą był, tak? Widziałam, jak się przytulali, a jeszcze nie chciał iść ze mną na to wesołe miasteczko, a poszedł z nią. Mówił mi, że jest chory. O, to faktycznie słabo. No ale muszę przyznać, że ta jego dziewczyna to niczego sobie. Ładna. Lyria, nie pomagasz. No dobra, przepraszam. Znaczy się, no ta jego dziewczyna to jest strasznie brzydka. Fu. Nie no, ładna jest, kurde. Byłabyś na mnie zła, gdybym odbiła tą dziewczynę mu? Co zrobiła? No, odbiła mu dziewczynę? W sensie, wiesz co, nie wiem, czy lubi dziewczyny też, ale ja mam jakieś przeczucie, że ona chyba dziewczyny też lubi. Może jest zmylne, w sensie już parę razy było zmylne, ale może w tym przypadku nie jest? Lyria, ja zaraz z tobą nie wytrzymam. No co? <clears throat> Proszę wszystkich o uwagę. Boże, co ona znowu wymyśliła?
A więc, kochani, robię coś, co się w tej szkole jeszcze nigdy, ale to przenigdy nie wydarzyło. Organizuję największą imprezę, jaka kiedykolwiek była w tej całej szkole. Każdy jest zaproszony i mam nadzieję również, że każdego zobaczę. Szczególnie ciebie, Alano, chciałabym zobaczyć na swojej imprezie. Uwierz mi, wiem, że przegięłam. Tamtego dnia ja nie byłam sobą, coś mi do głowy strzeliło. I chciałabym bardzo, ale to bardzo cię przeprosić. Mam nadzieję, że przyjdziesz na moją imprezę i porozmawiamy tam normalnie. I będzie między nami wszystko okej, bo ja nie szukam wrogów, naprawdę. Więc bardzo serdecznie cię zapraszam. I ciebie, Reyja, również. Również chciałabym, żebyś przyszła. Ja zrozumiałam swój błąd i naprawdę żałuję tego wszystkiego. Poza tym tęsknię za tobą. Jenna tak samo. Brakuje nam ciebie. Naprawdę? Czy to jest kolejny jakiś głupi żart? Nie, nie, mówię na serio. Prawda, Jenna? Mhm. Tak, brakuje nam ciebie, Reyja. Wiesz, jeśli nie chcesz się przyjaźnić znowu, to okej, rozumiem to. Ale żebyśmy chociaż były znowu dla siebie miłe. Więc proszę cię, przyjdź na tą imprezę. Więc to tyle, kochani, co chciałam powiedzieć. Mam nadzieję, że każdy z was przyjdzie. <laughs> Nie wierzę w nic, co ona powiedziała. Czy ja wiem, to się wydawało być szczere. Pewnie coś znowu kombinuję. Wiesz co, i tak bym poszła na tą imprezę. Więc mam nadzieję, że za tydzień w sobotę wszystkich was zobaczę w moim domu. Piszcie do mnie na Instagramie, a podam wam adres. Ja bym i tak poszła na tą imprezę. Skoro będzie tam cała szkoła, to może bym kogoś fajnego poznała? Lyria, naprawdę? To może być jakiś podstęp, a ciebie interesuje tylko to, czy kogoś tam poznasz. Sorry, Alana, że chciałabym w końcu poznać jakąś dziewczynę. Nie każdy ma takie bogate życie miłosne jak ty, wiesz? Lyria!
Hej. Hej. Bardzo jesteś na mnie zła? A jak myślisz? Miles, zobacz, jak to wszystko wygląda. Przychodzisz do mnie pewnego dnia, mówisz, że lubisz mnie aż chyba wręcz za bardzo, a później, kiedy chcę z tobą się spotkać, mówisz, że jesteś chory, ale przychodzisz w to samo miejsce, co ja z inną dziewczyną. Tak, zdaję sobie sprawę z tego, jak to wszystko wygląda. Natalie, ta dziewczyna, z którą byłem, to jest moja kuzynka. Przyjechała odwiedzić mnie i moich rodziców na jakiś czas. Dawno się nie widzieliśmy. A dlaczego mi o tym nie powiedziałeś? Szczerze mówiąc, to nie wiem, chyba nie miałem kiedy. No okej, ale gdybyś mi o tym powiedział, to nie wyszłaby taka sytuacja. Bo wtedy mógłbyś mi po prostu powiedzieć, że chcesz spędzić z nią czas, a nie ze mną i ja bym nie miała to problemu. Musieć udawać, że jesteś chory czy coś. Po co ty to w ogóle zrobiłeś? Uwierz mi, naprawdę nie chciałem iść na to wesołe miasteczko, ale Natalie mnie tak jakby trochę zmusiła. I naprawdę chciałbym ci wytłumaczyć dlaczego, ale jeszcze nie mogę. Czego nie możesz? Powiedzieć ci dlaczego. Uwierz mi, naprawdę chciałbym ci o tym wszystkim powiedzieć, ale nie jestem na to gotowy psychicznie. Nie rozumiem. Nie chciałeś iść na wesołe miasteczko, bo nie byłeś gotowy psychicznie? Nie, nie rozumiem. Nie, nie o to chodzi. Po prostu w moim życiu wydarzyła się pewna sytuacja, o której bardzo chciałbym ci powiedzieć, ale nie wiem jeszcze, jak to zrobić i nie jestem chyba gotowy. No, dobra, okej, rozumiem w takim razie. Chciałabym jednak, żebyś pewnego dnia mi powiedział, skoro domyślam się, że ma to wyjaśnić wiele rzeczy. Tak, obiecuję ci, że to powiem, ale jeszcze nie teraz. Okej, rozumiem. Ja za to chciałabym ci podziękować, że mnie obroniłeś przed Courtney, tą dziewczyną, co by mnie rzuciła tymi hot dogami. <laughs> Jest dosyć podła i ma do mnie problem. Chodzę z nią w ogóle razem do klasy. Ta, nie ma za co. Wygląda na podłą. No i niestety jest. Więc przepraszam cię jeszcze raz za tą całą sytuację. Chciałbym, żebyś wiedziała, że naprawdę mi na tobie zależy. I przepraszam za te wszystkie błędy, które popełniam. Ja naprawdę nie chcę źle, uwierz mi. Mi też zależy na tobie, Miles. Ja byłam z Kylem w tym wesołym miasteczku tylko dlatego, że on mnie zaprosił i może też chciałam <laughs> zrobić trochę na złość, co było mega głupie z mojej strony. Ale chcę, żebyś wiedział, że ja nic nie czuję do Kyla, nie podoba mi się, jest fajny jako kolega, ale no wiesz. Nie musisz mi się z niczego tłumaczyć, naprawdę. O, bo bym zapomniał, mam coś dla ciebie. Mam różę.
Taką samą, jaką ty miałaś, ale Courtney ją zepsuła. Miles, dziękuję. To była moja ulubiona. I jak ty ją tak szybko znalazłeś? No cóż, mam swoje sposoby. A chciałabyś może iść na jakieś lody? Tutaj blisko jest jakaś lodziarnia, z tego co wiem. O, pewnie, pewnie, możemy iść. Hej! Dzwoniłam do ciebie, Alana, ale nie odbierasz. Naprawdę? Przepraszam, nie wzięłam sam telefonu. A, to chyba, że tak. Myślałam, że się na mnie obraziłaś. Nie, nie obraziłam, tylko po prostu twoje zachowanie mnie trochę zdziwiło. Że ja was zostawię same. Hej. Cześć. Jak on ma w ogóle na imię, bo mi nigdy nie powiedziałaś? Miles. Nigdy ci nie powiedziałam? O, Miles? O, <laughs> co za dziwny zbieg okoliczności. Ale że co? Nic, po prostu dziwny zbieg okoliczności i to tyle. Ale... Dobra, nie wiem, o co ci chodzi, Lyria. No, już nieważne. Chciałam cię bardzo, bardzo przeprosić, Alana. Nie wiem, dlaczego byłam dla ciebie taka niemiła. Po prostu... Nie wiem, chyba trochę ci zazdroszczę tego, że, no wiesz, tutaj Kyle, tutaj Miles, wcześniej jeszcze miałaś jakiegoś chłopaka, a ja przez całe życie nigdy nie miałam dziewczyny, a wiesz, że bardzo bym chciała. Więc naprawdę cię przepraszam, Alana. Strasznie mi głupio. Dzisiaj mam chyba jakiś dzień przepraszania. Lyria, wiesz, że się nie potrafię na ciebie gniewać, prawda? No już, wszystko jest okej, Lyria. Chodź, wejdziemy do środka, co będziemy tutaj tak stały przed domem. Uuu, a obejrzymy ten serial, o którym ci mówiłam? Tak, obejrzymy co zechcesz. Chodź.